Cześć, dzisiaj chcę pokazać Wam nową wersję plecaka Ultra Vest 5.0. Plecak dosyć mocno się zmienił. Wcześniej na plecach prawie nic nie było. Teraz mam dosyć dużą kieszonkę. Jeszcze z tego, co się poprawiło. Najważniejsze idą nowe butelki. Soft Flask Body Bottle 2.0. Lżejsze, sam plecak stał dużo lżejszy, waży tylko 140 gramów bez softflasków. To jest naprawdę nic i przy tym ma pojemność 8,5 litra. Trochę zostali poprawiony sposób mocowania softflasków. Teraz jest on po środku, ma dodatkową gumkę taką i softflaski padają w ogóle bez żadnych problemów. I żeby, jak widać, oni nie do końca wchodzą i dlatego mamy tutaj pętelkę z góry, która to trzyma, żeby butelki się trzymali i w ogóle nawet się nie ruszyli w trakcie biegu. Tutaj widać gumki dla kijków. Właśnie teraz pokażę, jak tutaj można zamocować. Jest kilka różnych sposobów, można wsadzać do środku. Bo tutaj jest taka pętelka lub można odpinać ten przycisk. Ja właśnie te kije preferuję odpinać i po prostu dociągamy tutaj. I oni są na miejscu, w ogóle nie latają, więc naprawdę pięknie tutaj się trzyma. Na dole mamy dwie kieszonki, jedna z zipem dla telefonu. Z lewej strony po prostu na gumkę. Tutaj teraz mam 4 żeli, więc żaden problem, żeby to tam zmieścić. Pokażę. Po prostu 4 żeli chodzą, leżą jak ich nie czuć. Tutaj jest suwak i tutaj możemy zmieścić na przykład telefon sobie, jego zapiąć, żeby nic nie zgubić. Zostali zmienione trochę tutaj haczyki. To są po prostu z jednej strony haczyk, nie mamy nic po środku. W taki sposób to się trzyma, się zaciąga. Z przodu jeszcze na jednej stronie mamy dodatkowe kieszonki na żeli, chociaż tutaj nawet wchodzi telefon. Może to nie na stale, ale na chwilę jak potrzebujemy coś jego zostawić, możemy tutaj, jak idziemy pod górę, coś tam sobie sprawdzamy, możemy odłożyć, później już tam schować gdzie chcemy. I dosyć wygodnie jest. Na górze nie ma żadnych kieszonek, dlatego że softflaski siedzą dosyć wysoko, co pozwala nam pić w trakcie biegu.
Właśnie w taki sposób. Nawet nie muszę specjalnie się pochylać, delikatnie opuszczam głowę i sięgam już smoczka. Właśnie tak się leje woda. Nie jest dosyć duży ten otwór. A właśnie, jeszcze trzeba powiedzieć o tych butelkach dosyć istotną rzecz, że poprzednia wersja, właśnie to jest z plecaku wersji 4.0, to jest z piątki. Tak samo się zamykają, więc mają smoczki prawie takie same, ale naprawdę co widać, co się zmieniło. Teraz ta górna część jest pod kątem, przez to w ogóle nie czuć tej krawędzi twardej na piersi, bo i z ciekawostki oni ważą teraz 35 gramów przeciwko 48 gramów dla poprzedniej wersji. Na jednej butelce to jest dosyć sporo, więc cały zestaw nam waży 70 gramów dwie butelki i plecak 141 to 210 gramów mamy plecak z softflaskami. Nie wiem, czy znajdziecie coś do porównania w takiej pojemności. 8,5 litra. Pokażę tył plecaka. Na mnie to tak wygląda. System Comfort Cinch, tak zwany, patentowany, który pozwala dopasować do sylwetki. Tutaj mam na razie kurtkę samą, którą za mocno nie zwinąłem. Właśnie tak to wygląda. Na górze nie mamy żadnych suwaków, po prostu jest haczyk, który pozwala nam zabezpieczyć rzeczy od wypadania i system, który to pozwoli skompresować. Ewentualnie możemy tutaj jeszcze coś dołożyć. Plus jedna jeszcze kieszonka dla folii NRC, dla baterii zapasowych. Tutaj mam akurat baterii. Normalnie się zmieści, tak obstawiam, duży telefon plus kanapka na przykład. I tutaj mamy jeszcze haczyk dla kluczy. Jak zwykle to bywa, żeby nie zgubić. System Comfort Clinch, tutaj może będzie widać lepiej, został zmniejszony. Trochę zmienili przyciski, naprawdę ich teraz wygodniej używać w trakcie biegu, można po prostu sięgnąć sobie, dociągnąć lub wyluzować. I widać, że tutaj zostali w taki sposób to schowane i po środku nie ma już żadnego plastiku, jak było wcześniej, przez to ten system stał dużo lżejszy i ładnie działa. Więc to tyle. Polecam sprawdzić, przetestować. A jeszcze co warto powiedzieć, że tutaj się mieści dwulitrowy buklak na plecach, więc jeśli nie chcemy używać softflasków, możemy użyć buklaku, a cały przód na przykład załadować na jedzonka lub aparat, jakieś podręczne rzeczy, które chcemy mieć bardziej dostępne. Mogę powiedzieć, że można to kupić w Polsce w sklepie Napieraj, więc zapraszam.